i <laughs> Wersja polska na zlecenie Rzeczpospolita TV Start International Polska. Dialogi Daniel Łegni. Reżyseria Dorota Kawęcka Dźwięk i montaż Jacek Kacperek Kierownictwo produkcji Urszula Jankowska Udział w ziemi Edyta Olszówka Julia Kołakowska-Bytna Hanna Kinderkos Magdalena Krylik Dorota Kawęcka Lektor Tomasz Knapik Opis fabuły Serial opowiada przeżywających niesamowite przygody i odkrywają otaczającego świata Osoba Rafał Rutecki Marcel Janusz Zadrojewski. Alicja Zofia Stępińska Krystyna uszula Rutecka. Karol Michał Jankowski. Lista Aezon Jednego. Witajcie na zimowy. Zakres dnia życzenia. Mama i twoja tata. Zakochana Alicja. Lew na taty. Szkolenia życzenia. Czarodziej smaku. Upalny dzień. Cyrk Korona z osobą. Śnieg. Opis fabuły do Zofii. Alicja z krainie Zwyczajnej. Polowanie z jajka. Lidl Polska S.A. Machał. Stenik. Zakup. Użyj słów. I je inni.